Rozpoczynamy ostatniego i już dwudziestego czwartego Vlogmasa dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jest niedziela rano, dzisiaj mamy Wigilię, bo dzisiaj jest dwudziestego czwartego grudnia. No i dzisiaj ze mną zrobimy sobie Get Ready With Me oraz pokażę Wam, jak przygotowujemy się u mnie do Wigilii w tym roku. Czas wspólnie się uszykować. Szybkie Get Ready With Me. W sumie nie wiem, czy szybkie, czy nie szybkie, bo nie wiem, ile mam czasu. Ponieważ jest trzynasta dwadzieścia pięć. A u mnie w sumie Wigilia się zaczyna o piętnastej trzydzieści w tym roku, nie wiem dlaczego. Stwierdziłam, że się przyszykuję już teraz, bo nie wiem, ile będę miała czasu, a nie chcę takiego pośpiechu, bo nienawidzę się malować na szybko, wiecie, o co chodzi, że mam, nie wiem, niecałe powiedzmy dwadzieścia minut i wiecie, ja muszę się ze wszystkim spieszyć, a zwłaszcza, że ja brwi moje, same brwi zazwyczaj robię trzydzieści minut, ponieważ e, ostatnio się przerzuciłam na Clay Got To Be i robię to takim, e, jakby taką szczoteczką z Lovely. Wcześniej robiłam tym o, Lash Brow, ale on mi się, nie wiem, słuchajcie, się z nim stało. Miałam go przez niecały rok i zrobiło się takie coś. On jest po prostu biały i po prostu przestałam z niego korzystać i stwierdziłam, że wypróbuję coś nowego i właśnie robię, tym robiłam zawsze włosy, ale w końcu stwierdziłam, że spróbuję to do brwi, nie korzystałam, zobaczymy. No i w sumie sprawdza mi się, jest fajne, są takie twarde, wiecie, o co chodzi, takie się nie ruszają. Mm, ale już zaczęłam się trochę malować, już sobie nałożyłam krem jako bazę, używam tego kremu. Jest on najlepszy ze wszystkich, jakie miałam, zobaczcie. To jest zwykły krem z Ziei, on jest na dzień i na noc. Już to jest moja trzecia paczka, albo druga, bo jest po prostu cudowny, ale szybko mi się kończy, bo nakładam go po prostu tony. Nakładam go rano dużo i wieczorem, jak idę spać. E, no i co? I potem jak nałożyłam krem e, jako bazę, aha, jeszcze na krem nakładam jeszcze bazę czasami, ale już mi się też kończy, z Pierre Rene, jest super. Potem nakładam sobie właśnie podkład, znaczy najpierw robię sobie brwi, jak już sobie zrobię brwi, wszystko tam ładnie zaczeszę, wycieram sobie, to nakładam podkład, mam podkład z Maybelline Superstay. Ogólnie jest fajny. Trochę ja za niego przypłaciłam, bo nie kupiłam go na promocji, a potem była promocja kilka dni później i miałam takie, no dobra, e, ale szczerze mówiąc nie kupię go drugi raz. To nie jest takie coś, że wiecie, takie wow, ale to był straszny w ogóle, że tak powiem, jak to się nazywa? Coś jest takie mega popularne, takie... Był mega popularny i stwierdziłam, że z tego, z tego powodu go kupię, bo dużo osób go na TikToku promowało, ale nie jestem jakoś mega zadowolona.
No i jako bronzer potem na mokro używam Sheglam. I jest super. Serio, uwielbiam go. Ja nie sądziłam, że w ogóle... Właśnie muszę sobie dołożyć, bo ja jestem taka, że ja strasznie kocham bronzer i mimo, że go mam dużo, to i tak czuję, że mam go za mało. Od siostry wzięłam sobie korektor, bo mi się skończył, więc wzięłam sobie taki mega jasny ma akurat. Więc jest fajny właśnie pod oczy. I wiecie, jakieś takie gdzieś tu kropeczki czy coś. Mm, z racji, że to jest Wigilia, to trzeba trochę mieć taki ten makijaż bardziej taki inny niż zwykły. Wiecie co, on musi być taki bardziej, wiecie, fancy, bardziej taki jakby zwracający uwagę na siebie, bo ja zazwyczaj taki robię na co dzień i jak zrobię znowu taki sam, to nie będę się czuła, wiecie, inaczej. Będę się czuła tak jak <laughs> dzień na co dzień. Fun fact, ja nienawidzę używać pudru. Nie wiem dlaczego, ale po prostu nie lubię. Mam wrażenie, że jak nakładam puder, to mi się ta twarz strasznie taka robi, taka ciastkowa. I to nawet nie chodzi o to, że ja mam jakąś cerę taką, czy kosmetyki ze sobą nie grają. Mimo że może tego to się nie ciastkuje, ja mam takie uczucie, jakby to się ciastkowało. I jak nie mam tego pudru, to się czuję taka bardziej taka glow, wiecie, o co mi chodzi. A jak mam ten puder, to się czuję taka, taka przymieżdżona tym pudrem, tak mi przeszkadza. No nie wiem, ale mam taki puder z P S. Podobno jest super. Używałam go kilka razy, jak go kupiłam, ale właśnie nawet nie chodzi o to, że jest jakby zły puder, bo naprawdę jest fajny, tylko po prostu ja nie lubię tego uczucia w pudrze, wiecie? Mimo że wiele osób na przykład nie potrafi wyjść bez pudru i zdaję sobie z tego sprawę i totalnie to rozumiem, ale no ja też nie potrafię wyjść czasami zawsze w pudrze, bo się czuję po prostu przytłoczona tym pudrem, no mi to jest za dużo. Mimo że i tak robię taką szpachlę czasami, że można byłoby po prostu zdzierać, wiecie, takim tym, że wszystko po prostu zjeżdżało. Ale ja jestem po prostu uzależniona od takiego, takiej dużej ilości bronzera, dużej ilości, wiecie, fajnego wykonturowania. No, no tak po prostu chyba mam, tak mi się zrobiła jakaś taka faza, po wakacjach tak miałam. I teraz też byłam na wakacjach i się nie opaliłam aż tak, bo nie było jakiegoś mega wow słońca. Mm, no ale właśnie, to jest też powód, dlaczego nie było vlogmasów na moim kanale, z racji, że po prostu wyjechałam na wakacje. I na tych wakacjach tak odpoczywałam, że po prostu moja kamera w tamtym momencie nie działała. Czy ja jej nie włączałam. Ale wiecie, taki odpoczynek był dobry. Zresztą ostatnio nie było za kolorowo u mnie. I nie chcę o tym za bardzo, nie chciałam się wam jakoś tak, wiecie, rozgadywać na ten temat. No nie była, nie wydarzyła się fajna sytuacja, trochę przykra, ale stwierdziłam, nie będę o tym gadała, nie będę się jakoś rozpowiadała na ten temat i zostawiłam dla siebie. Musiałam też tak sama ze sobą, wiecie, to przeżyć, z rodziną oczywiście też całą, żeby dojść do siebie. Oj, chyba za dużo tutaj nałożyłam. Żeby dojść do siebie, wszystko, żeby się ułożyło. No i nagrać wam ostatniego vlogmasa, wiecie, świątecznego już typowo, bo już powróciłam do siebie, już jest wszystko dobrze. No i trzeba jakoś skończyć te vlogmasy. Nie pokazałam wam kolejnego kroku, ale nakładam teraz taki róż właśnie z Eveline. On mi się w sumie już kończy. Kupiłam go, ale w sumie czy on jest jakiś super? Nie wiem, mam wrażenie, że on mi takie plamy czasami zostawia, powiem wam. Ale uważam, że mam śliczny kolor tego, tego. Naprawdę prześliczny. Tak mi się podoba ten kolor. Ja mam kolor chyba zero jeden. Tak mi się podoba. On jest taki brzoskwiniowy. Wiecie, o co chodzi? Taki Peach, takie lato, bo ja w ogóle to używałam w lato, to mi się tak kojarzy z latem, cały ten kolor. To jest takie brzoskwiniowe, ale też mi się podoba. Możecie mi też powiedzieć, czy też to macie coś takiego, że macie dwie gąbeczki i jedna jest właśnie specjalnie taka brązowa, druga jest różowa, po to, żebym wiedziała, że jest do podkładu i do, i do różu? I do bronzera jest? Ja tak zawsze robię. Znaczy od, jakiego, od tego czasu, gdy używam rzeczy na mokro, tych takich, wiecie, różu i bronzera, to sobie kupuję po prostu gąbeczkę różową i brązową, zawsze. Żeby po prostu i mi się nie różniły, bo nie lubię używać na przykład tej samej gąbeczki do różu i podkładu, bo potem nie wygląda to za fajnie, wiecie? Jestem już totalnie gotowa, mam ubraną już biżuterię, tu ja mam kolczyki, tutaj mam naszyjnik, włosy sobie po prostu chyba zostawię tak. Pokażę wam teraz moją sukienkę, którą mam. Was trochę na dół, żebyście zobaczyli mnie całą. Taka trochę dłuższa, ale bardzo mi się podoba. W ogóle jest już godzina czternasta trzydzieści, czyli za niecałą godzinę już u mnie się zacznie Wigilia. Już przyjechali do mnie pierwsi goście, już jest moja babcia i mój dziadek. E, zaraz będzie reszta gości, także muszę już iść do mojej rodziny, spędzę z nimi czas. Ogólnie dla Was życzę też wesołych świąt, żebyście spędzili ten czas z rodziną, czy z przyjaciółmi, czy tam z bliskimi innymi osobami. I żebyście spędzili właśnie miło ten czas, rodzinie i żeby wszystko było super. Moja Wigilia już jest skończona, wszystko się u nas skończyło, jest godzina dwudziesta trzecia, wszyscy już poszli do domu od nas. Było naprawdę fajnie w tym roku. Mam wrażenie, że mimo, że na początku nie czułam takiego, wiecie, klimatu świąt i przez to, że nie było tych vlogmasów, bo byłam na wakacjach, to w ogóle nie poczułam klimatu świąt. A teraz jakoś tak wróciłam i to jak szykowaliśmy razem te święta dzisiaj rodzinnie, całą rodziną, to, że jeszcze wczoraj miałam wielkie przygotowania i musiałam robić jedzenie, coś tam, coś tam, coś tam, to jakoś tak mi się podobało w sumie dzisiaj. Naprawdę było fajnie. Spędziłam super czas z rodziną i nie tylko, ogólnie było naprawdę dobrze spędzony czas i mega, mega się cieszę. Jutro jest kolejny dzień świąt, potem jest kolejny dzień świąt.
Raczej wam już tego nie nagram, bo chcę się z wami tak pożegnać i, i dobrze zakończyć te tegoroczne vlogmasy, które były jak były. Nikt się nie spodziewał tego, że wyjadę i tego, że, że tych vlogmasów nie będzie, bo ja nie sądziłam, że ja wyjadę. Ogólnie bardzo się cieszę, że byliście ze mną przez te vlogmasy. Miejmy nadzieję, że w nowym roku będzie więcej vlogów. Mam nadzieję, że też do nowego roku na pewno zrobię jeszcze kilka vlogów takich może po prostu zwykłych, codziennych, z racji, że teraz mam wolny czas, bo jest ta przerwa świąteczna. Miejmy nadzieję, że kolejny rok przyniesie nam więcej filmów na moim kanale i więcej motywacji dla mnie na filmy na moim kanale. Przesyłam dla Was wielkie buziaczki i dziękuję za oglądanie vlogmasa, vlogmasów w tym roku. No i co? Żegnamy się!